Siemano, szukałeś kiedyś miejsca, gdzie dostaniesz porządny serwer Discord, grafikę lub montaż za rozsądne pieniądze? Jeśli tak, zapraszamy na nasz serwer, gdzie jesteśmy w stanie właśnie takie rzeczy dla Was realizować oraz panuje tam niezmiernie miła atmosfera. Link w opisie oraz w karcie. Siema, z tej strony Astronowy i witam Was w kolejnym odcinku z C S A. Dzisiaj za każdym razem jak zginę, otwieram kapsułki z Majora. Zobaczymy, może będzie profit. Jeszcze zanim zaczniemy, przypominam o subskrypcji mojego kanału, ponieważ większość osób, która teraz to ogląda, jeszcze tego nie robi. Was to nic nie kosztuje, a dla mnie to duża pomoc. Także tym słowem wstępu przejdźmy do odcinka. Dobra, jesteśmy już na mapce. Gościnie dzisiaj jest z nami Monopolmen, przywitaj się.
Witam.
Bez zbędnego przedłużania myślę, że możemy wybierać mapkę. Let's go, headshot. Let's go.
Dobra, widzowie, no to lecimy. Aha, czekaj.
Od razu.
A, bo tam byłeś, dobra.
No, gramy do czasu, aż mi się skończą kapsułki, co? Teraz pójdziemy na, na wallhacka.
Aha, bo ja myślałam, że to się przez ścianę da strzelać, okej.
Bez sensu by było.
Okay. Bo ja nie wiem, czy to, to jest przejście.
No chodź tu.
Widzowie, jeżeli odcinek wam się spodoba, no to <laughs> zostawcie łapkę w górę. I suba z dzwonem. U Wajcheusza też. Jego kanał macie w opisie. I, te, i, tera, I teraz w prawym górnym rogu wam się wyświetla. Zapraszam do niego, jak chcecie zobaczyć drugą perspektywę.
Dzięki, dzięki, że mówisz wszystko za mnie. To ci się spodoba. To jest, to jest twoja domena teraz.
Mm.
Ja mam tak tutaj na tej mapie, że absolutnie nic nie widzę i tym samym będę musiał otworzyć jedną kapsułkę.
Mm.
Dobra, lecimy z pierwszą kapsułką.
I teraz wam się na ekranie właśnie wyświetla, jak leci u niego.
Pierwsze autografy lecimy. I uwaga. Niebieska.
To daj, nie wiem. O.
Pistols miały być. Choose your pill. O kurde.
I see you.
O kurwa.
Nie wiem, ja nie wiem jak dalej ja ruszuję. Rush B. Tak, tak.
Widziałem.
Nie.
Dostałeś coś?
Nie, no co ty?
Znowu dostałeś?
Ile masz H P?
Wystarczająco, żeby cię zajebać. Kurde. Dobra. Lecimy z drugą kapsułką, widzowie. Tym razem kandydaci.
Uwaga, uwaga. Znowu niebieska.
Ej, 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 co jest?
Dobra, może, może zrobimy skipa. Dobra.
Jest!
Nic nie mówiłem. Tym razem kandydaci. No i cia.
Ruszyła maszyna.
Może, może. Niebieska znowu. Rain.
My dalej.
No, gdzie ty jesteś?
Gdzieś na pewno.
O nie. O nie! Dobra. Kolejny.
Dobra, dawaj teraz na digle.
Uwaga, uwaga. Niebieska znowu. Nie oddaję dzisiaj, nie oddaję. Profit jest na minusie. Dobra.
Czekaj, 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 ja się cofnę, ja się cofnę.
To dawaj teraz na kosy, żeby było ciekawiej.
Dobra, no to lecimy na kosy. Tu i tylko...
W jednym narożniku.
I, tak. Czekaj.
Monopolmen. W drugim narożniku.
I tyle... Tylko w wodzie, tylko w wodzie jak coś.
Dobra.
No, te rękawice mnie kuszą.
Chyba.
A.
Lecimy. Dalej. Tym razem będą to pretendenci. I niebieska. Nie oddaję, nie oddaję, nie oddaję. Dobra, mów kiedy.
Ciągnąć. Dobra, trzy, cztery.
Dobra. Jest!
Aj, ja już strzelałem. Już nie miał.
Kurwa, gdzie ty jesteś? Legendę muszę oddać. No niebieska.
Widzowie.
Tymczasem też ja. Przez to chyba nie przechodzi pocisk. Kurde.
Jeden H P miałem.
Jeden K P! No znowu. Teraz szybko otworzę. Co? Niebieska.
Niech się dzieje wola nieba, z nim się zgadza, zgadzać trzeba. Spray.
Spray śmierci.
A, I see you.
Ajajaj.
Jest.
Uwaga.
Niebieska.
Patrz, to teraz trzyma.
Najwyżej zakończymy odcinek i tyle. A to się wytnie też. No i chuj, dostałeś cokolwiek?
czternaście H P mi zostało. Co ty w ogóle zrobiłeś? Ja skakałem w miejscu, a ty.
Dobra, ostatnia kapsułka. Ostatnia szansa na trafienie jakiejś złotej albo holo. Uwaga. trzy, dwa, jeden. I chuj. I niebieska. Także, widzowie. Dziękujemy wam bardzo za e, obecność na tym odcinku, za, za obejrzenie odcinka. Oczywiście przypominam o subskrypcji kanału, ponieważ każdy, kto tego nie robi, jest... E, i no. Myślę, że widzimy się w kolejnym odcinku, jeśli ten będzie miał fajny odbiór. Także no. Siemano.